Oto są trzy mauzery, które cierpliwie czekają, aż będą ustawione w wieży ciśnień z deszczówką. No i fundament, na którym będą stały te mauzery dociążone wodą deszczową. Fundament zrobiony w ten sposób, że mamy tutaj warstwę kilkunastocentymetrową ubitego żwiru, a następnie płytę żelbetonową, beton, a w środku dwie takie kratownice z drutu zbrojeniowego o grubości o średnicy pół centymetra i wreszcie powierzchnia zabezpieczona żywicami poliuretanową na wierzchu i epoksydową pod spodem. I tutaj mamy pierwszy mauser, który będzie na samym parterze wieży ciśnień. I zobaczmy, że tutaj od spodu jest rurka. Patrzę, że jest solidna, nieuszkodzona i będzie można w oparciu o tą rurę zrobić montaż mausera do płyty. Przewróćmy zatem sobie tutaj mauser i ok. Tutaj wy-, wyciąłem taki otwór. E, otwór ten będzie potrzebny po to, żeby będzie można w nim umieścić pompę. O, przez niego włożyć pompę do środka. Jest to pompa głębinowa i spokojnie można ją tam umieścić, a potem jak trzeba będzie, to ją będzie można tędy wyjąć. Oczywiście poziom użyteczny wody będzie do tego miejsca, a nawet do tego. Tu będzie kran, którego otwieram lub zamykam, prawda, bo jak będzie padał deszcz, żeby woda nadmiarowa wylewała się tędy, gdzieś tam na bok, bo tędy jak będzie leciała, bo to też może być tak, że przy ulewnym deszczu sam kranik nie odprowadzi tej wody, więc będzie się przelewała tędy. Wolałbym, żeby szła to kranem i poza płytę, a tak to ona będzie wylewała się na płytę. No płyta jest zabezpieczona, nie powinno jej to specjalnie szkodzić. A takie otwory wynikają nie tylko z tej kwestii, że tutaj wkładam tą pompę, ale one mają walory użyteczne. Bo jak przychodzi jesień, czasem jest woda jeszcze w mauzerach i jak się na czas tego nie wyleje, chwyci mróz, to potrafi tego mauzera rozsadzić niemalże, po prostu zmienić mu kształty. Jakby był szczelnie zamknięty, no to go normalnie by rozwaliło.
Ja już doświadczyłem niestety tego, więc tutaj wolę mieć takie zabezpieczenia, które pozwalają nam po prostu ten mauser mieć zdrowy, niezniszczony, mimo że jednak objętość będzie mniejsza. No muszę gdzieś też wkładać tą pompę akurat w tym wypadku, mieć możliwość wyjęcia, jak się popsuje i, i włożenia, bo tą pompą będziemy przepompowywać wodę z tego mausera na ostatnie piętro. Ale na razie to jest montaż, więc nie będziemy jeszcze w tym filmie tego widzieć, jak działa cała instalacja. Będzie to w następnym. Tutaj widzimy, że w środku jest dużo jeszcze brudu, bo on był używany wcześniej, w przeciwieństwie do tych tutaj stojących czarnych, które są jeden, a tutaj jest drugi, które są czyste w środku. O niedawno kupione, były wyczyszczone. Wykorzystując to, że tutaj to jest wszystko na razie na zewnątrz, tutaj e, jeszcze nie zamontowane, łatwy jest dostęp, to tutaj za chwilkę myjką ciśnieniową to wszystko wypłuczę. No, pierwszy mauser po wymyciu myjką ciśnieniową, możemy zobaczyć w środku jest czysty. No to co brudne to jest z drugiej strony, prześwituje. Więc mamy czysty mauser i teraz położony jest on tutaj postawiony na płycie betonowej, tak w ten sposób, żeby tutaj można było swobodnie wodę z tego kranu zlewać po prostu. Więc generalnie jest jakaś odległość pięć centymetrów od krawędzi. No to przez to się z drugiej strony zrobił duży margines. Nie musiałem aż tak długiej płyty robić. No ale ten dostęp też będzie dobry dla jakiejś obsługi technologicznej z drugiej strony, jak tutaj będą kolejne szły mauzery. Więc to szczęście, można powiedzieć, w nieszczęściu. Więcej było roboty przy płycie, więcej poszło materiału, ale nie żałuję, może być i tak. No to teraz będziemy kładli następny mauser na górę. Tutaj było dość łatwo, to wszystko wciągnąłem powolutku, powolutku, pochyliłem mauser i go wepchnąłem na tą płytę. Płyta jest śliska, bo żywica nadaje ten poślizg, więc łatwo to wszystko poszło. No a teraz trzeba będzie podnieść kolejny pusty mauser do tej wysokości.
Zanim ten mauzer umieszczę na pierwszym piętrze wieży, zrobię dwa otwory otwornicą o średnicy dwanaście i pół centymetra. Ten pierwszy otwór z frontu mauzera będzie to otwór higieniczny. Myjką ciśnieniową będę czyścił w środku mauzer. Także będzie on ograniczał poziom wody, gdyby przypadkiem przyszedł mróz, a woda była niewylana, to ona pęczniejąc nie rozerwie tego mauzera, ponieważ będzie miała niższy poziom. Dodatkowo taki sam otwór będzie z tyłu. Na rynnę tamtędy będzie wlatywać woda opadowa. No i oto dwa krążki wycięte otwornicą. A tutaj mamy otwory. Ten akurat jest na rynnę. Jak się przez niego spojrzy, to widzimy ten otwór frontowy. No i teraz trzeba będzie ten mauzer wytransportować na pierwsze piętro wieży ciśnień. No i na ten mauzer będę kładł następny. Same mauzery nie są aż takie ciężkie, ale niewygodne do podnoszenia. Jak to przez jedną osobę właśnie wciągnąć na górę, i dlatego zrobiłem takie tutaj urządzenie, taki wysięgnik tutaj na końcu jest tam taka, taki pręt, który obraca się i tamtędy przerzucę sznurek. Ten wysięgnik zrobiony jest z tui, bo tu je wycinam nadmiarowo rosnące u mnie na działce i przywiązane są tutaj, ten, ten pal jest przywiązany właśnie taką taśmą w jednym miejscu i w drugim na dole. To są takie taśmy, o, które można sobie zacisnąć i dzięki temu jest mocny chwyt. I zobaczymy, czy się nam uda wytransportować na górę. Mimo że się ściemnia, to chciałem zobaczyć, czy mój pomysł zadziała. Tu jest właśnie mauzer. Mamy na tej lince stalowej, a tutaj a do tego przymontowałem sobie wyciągarkę. No i jest na razie napięta lina i będziemy starali się za pomocą wyciągarki to wyciągnąć na górę, ale zobaczymy, czy to się uda.
Lepiej było, jak ten mauzer jest chwycony w dolnej części niż w górnej. No i go tak wyciągałem na górę, ale to wszystko tu się pokrzywiło. Mi będę musiał inaczej zamontować ten wysięgnik, bo mi tutaj odchylił się od pionu. Trzeba go bardziej związać z konstrukcją mauzera taśmami i jeszcze raz spróbować, ale to już jest za późno, więc dzisiaj sobie daruję. Kierunek jest dobry i jutro spróbujemy na nowo. No mamy kolejny dzień i uruchomiliśmy wyciągarkę. Tutaj widzimy, mauzer lekko już jest uniesiony, a z drugiej strony dojdźmy, zobaczymy tutaj, jakie zmiany zostały wprowadzone, drobne. Otóż tutaj sznurkiem przywiązałem ten pień tu, żeby się on nie przekrzywiał tak jak wczoraj. No i lecimy sobie, podnosimy. Tutaj jest wyciągarka, kręcimy i widzimy, jak stopniowo tutaj mauzer idzie nam do góry. Super, bezwysiłkowo. Tutaj kręcimy. Tu się napina, żeby tam nie trzasnęło u góry. To jest problem. Na razie troszkę zatrzymajmy, poprawimy mauzer i będziemy ciągnąć wyżej. Tutaj tak dramatycznie się przechyliło. Tamten mauzer się trochę zaklinował, teraz go odklinowałem i jakoś idzie do góry, proszę bardzo. Byliście Państwo świadkami, jak to się u góry nie urwie. <laughs> Jak łatwo wciąga się wyciągarką takie rzeczy. A już mamy blisko. Tylko ciężar tutaj przejdzie środek ciężkości. To trzeba będzie to ustawić. No, ciągniemy dalej. A nawet wyciągniemy jeszcze wyżej. Fajna zabawa. O.
No jeszcze troszeczkę i mamy. Mamy, zaraz to wszystko będziemy mieli. Jest. Jest mauzer. Ja jestem żywy, mauzer jest na górze. O. No to pierwsze piętro mamy bezproblemowo. Troszkę poprawię ten przyrząd do wciągania. No i będziemy wciągać potem następny mauzer na drugie piętro. I mamy w tym momencie mauzer postawiony na sztorc. I teraz wziąłem tutaj linkę na tą część i będę znowu go holował, żeby go przekręcić. No i akcja, kręcimy wyciągarką. Już się zaklinowało coś. Nie w tą stronę. Teraz dobrze, zablokowało, odblokowało się. I ciągniemy sobie mauzer do góry. Widzimy, jak się on trochę porusza. O. Będziemy teraz go mogli łatwiej postawić. Jeszcze trochę. Kręcimy. O, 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 o. No. Jest w tej pozycji. I spróbujemy go z drugiej strony ustawić i spuścić na dół. A tak wygląda teraz. I tutaj go trzeba będzie troszkę nadrzucić do przodu. O. Już go prawie mamy. To już będzie łatwo go przekręcić i przesunąć. No to mamy już mauzer na pierwszym piętrze, pierwszy mauzer. Teraz należałoby te dwa mauzery ze sobą związać, żeby się trzymały. No i zabrać się za kolejne piętro.
Do związania ze sobą tych dwóch mauzerów użyłem taśmy transportowej, którą można ładnie napinać za pomocą tego napinacza. Taśma była trochę za długa, więc ją skróciłem. I w sumie zobaczcie tutaj, ten jest mauzer pod spodem, a ten górny trochę inne mają, rozwiązanie mają, ale najważniejsze jest, że ta rurka jest pod nóżką zarówno w tym miejscu, jak i tutaj po prostu i na samym końcu. Więc ciężar będzie się wspierał o tą konstrukcję. I dokładnie tak samo jest z drugiej strony. A to uzyskałem właśnie dzięki temu, że ta taśma jest napięta. Można grać na niej. Tak. I no może jeszcze tam drugą z tyłu zapnę. Na razie to mi wystarczy. Teraz kolejna, kolejny mauzer na transport na samą górę. A oto mauzer jest przygotowany do wyholowania na górę. Tutaj mamy ten element, który miał się w założeniu swoim kręcić, przez to tutaj tarcie by było zmniejszone. No niestety po prostu to się zablokowało w praktyce i drut tarł o ten element, o ten pręt. I żeby zmniejszyć tarcie, mam tutaj ze sobą wazelinę. Posmaruję wazeliną techniczną ten cały tutaj drut i zobaczymy, może będzie łatwiej wciągać to wszystko na górze, żeby zmniejszyć opory. Teraz jesteśmy na górze i sytuacja jest prawie patowa, no bo mamy mały kąt tutaj, siły się źle rozkładają. Gdyby był wyższy wysięgnik, to byłoby lepsze ciągnięcie ku górze. A, ale przydałoby się, żeby ten mauzer tymi nóżkami był troszkę wyżej ponad tą powierzchnię i wtedy sobie pokombinujemy i damy radę. No nie wiem, czy wytrzyma to wszystko. Próbujemy. Na razie nie mam innego pomysłu. Mauzer związałem tutaj taśmą z drugim mauzerem. Tą już część zluzowałem i ją wypnę i tam ją założę na koniec tego tutaj mauzera ciągniętego i będzie to lina ciągnęła teraz pod kątem i spróbujemy tak teraz wciągnąć na górę.
A oto wieża ciśnień. Kilka lat temu taki garaż przydomowy likwidowałem i zrobiłem z tego pomieszczenia gospodarcze. I z tego garażu była brama, taki był słupek i z tego słupka ocynkowanego, stalowego zrobiłem chwytania takie na mauzer. Tutaj będę mocował. Już wyborowałem otwory. No i za chwilkę chwycimy. To są takie właśnie szyny, które przechodzą na drugą stronę, dociskają tę rurkę, którą oglądaliśmy na początku, mówiąc, że jest mocno zamontowana. Ona będzie również dociskana przez tą szynę i w ten sposób całość będzie unieruchomiona. To jest jedno z zabezpieczeń te, tej wieży ciśnień przed przechyłami, zwłaszcza jak nie będzie dostatecznie dużo wody, oraz dlatego, że ten kontener, ten mauzer może być pusty na rzecz tamtych dwóch pozostałych. O, tutaj będzie woda przepompowywana. Dzięki temu, że tam jest wysoko ten mauzer, będę miał duże ciśnienie, więc środek ciężkości też się przesunie i takie zabezpieczenie jest istotne, ponieważ no to już są tony, to są duże masy i trzeba ostrożnie do tego podchodzić. Słońce już zachodzi, pora kończyć pracę. No i proszę bardzo, pracy finał. Mamy tutaj wieżę ciśnień zabezpieczoną tutaj do płyty przymocowaną z jednej i z drugiej strony, dociśniętą, a dodatkowo wokół tutaj ostatniego kontenera taśma biegnie podwójnie, a tutaj jest lina stalowa, która idzie do wyciągarki. A wyciągarka jest przytwierdzona do betonu silnie.
I to jest dodatkowe zabezpieczenie, gdyby miało dojść do przewracania się wieży, no to nie poleci w tamtą stronę, tylko w kierunku drzewa, gdzie nikogo nie ma. Choć nie przewiduję aż takiego kataklizmu. Każdy zaś mauzer dwoma takimi taśmami jest docelowo związany. Na razie jest jedna i u góry jedna, ale będą po dwie taśmy. I dodatkowo to będzie napełnione wodą, więc też grawitacja będzie stabilizowała całość. To i teraz można powiedzieć, że nasza wieża ciśnień będzie pracowała jeszcze nie w pełnym wymiarze, bo już tutaj jest podłączona rura rynnowa, która będzie zbierała opad do tego pierwszego kontenera, to znaczy do kontenera na pierwszym piętrze, a z niego woda będzie przelatywała niżej. Tak, tu jeszcze dodam zabezpieczenie dodatkowe. O, tutaj przepnę. Taki rozsącz tutaj jest. Jakby nadmiar wody tutaj był, to się będzie on wylewał pod świerka, pod roślinki i podlewać będzie. No, to oczywiście nie jest jeszcze funkcjonująca w pełni wieża ciśnień. No ale to w następnych odcinkach zapraszam i będziemy pokazywać kolejne elementy doskonalące tą wieżę ciśnień w kierunku, kierunku linii kroplujących.